Mamy Golfa siedem G T I i można podejść dwojako do tematu. Można zrobić wydech aktywny na grubo. Można też zostawić wszystko seryjne i wiecie, jak ktoś chce, żeby nie była różnica jakaś duża w głośności, żeby się dalej tym komfortowo jeździło, no to znowu podobny mod, czyli usunięcie końcowego tłumika. I zaraz odpalamy i zobaczycie, jak wyszło. Pierwsze odpalenie. Jest cold start, to jest trochę głośniej, zaraz się rozgrzeje i będziemy gazować. I teraz cicho. No i malina.
Kurde, gdzieś w malinie jesteś, ja pierdzielę, nie?
Jak schodzi na, jak schodzi na obroty, seria.
Masakra, nie?
Taki powinien wyjechać fabrycznie.